Hello. I want to play a game.
Dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam taką niepozorną i malutką grę od wydawnictwa Trefl, Car Cards. Gra jest dla 2 do 6 osób w wieku od 4 lat. Czas na rozgrywkę około 15 minut. To tak słowem wstępu, bardzo ogólnym, ale powiedzcie, ile razy mieliście sytuację, kiedy wyjeżdżaliście gdzieś z rodziną, w skład której wchodziły właśnie młode dzieci w okolicach 3, 4, 5, 6 może nawet lat. I po kilkunastu minutach te właśnie nasze pociechy zaczęły coś delikatnie grymasić, marudzić, kręcić się w foteliku, no i delikatnie mówiąc, lekko uprzykrzać <laughs> życie przede wszystkim kierowcy, który jak wiadomo no musi podczas podróży być skupiony, żeby bezpiecznie dojechać do celu. No ale nie ma co winić oczywiście naszych pociech, bo taka jest już ich natura. Sam wiem bardzo dobrze, jak to jest z praktycznego punktu widzenia, bo często jeździmy z żoną i właśnie z czteroletnią teraz już córeczką na różne wycieczki. Teraz może już rzadziej z racji tych obostrzeń i ograniczeń, ale często właśnie jeździmy do teściów, później wracamy, więc w jedną stronę podróż zajmuje nam około 3 godzin, więc uwierzcie mi, wiem co mówię, jeśli chodzi o takie humorki małego dziecka podczas podróży. I właśnie w tym momencie może nam jako rodzicom przyjść z pomocą taka gra Car Cards. Między innymi, bo sposobów na zajęcie uwagi dziecka podczas podróży jest oczywiście trochę, ale między innymi ja mogę Wam polecić ze swojego doświadczenia właśnie tę grę Car Cards. Słuchajcie, jest to gra, w której celem będzie zebranie, w zależności od wariantu, ale w tym głównym, który jest opisany jako taka wersja podstawowa, takim głównym celem będzie zebranie więcej trójek niż przeciwnicy w grze. A każda trójka to 3 karty z zauważonymi w czasie jazdy obiektami. W wersji uproszczonej nie każdy znaleziony przedmiot czy tam taki obiekt to jeden punkt, ale do tego też oczywiście dojdę. Więc słuchajcie, tak wygląda pudełko, jak widzicie, jest naprawdę niewielkich rozmiarów, a naprawdę frajdy dla dziecka podczas podróży może być sporo. Co jest zawartością? Zawartością są karty, jest ich 55. Różne mają obiekty na nich umieszczone, są samochody ratownicze, są ciężarówki, są cysterny, są oczywiście znaki drogowe, są jakieś, widzicie, linie wysokiego napięcia, zwierzęta typu ptaki, mosty, rzeki, wózek dziecięcy, piłka, no, widzicie, nawet dyskoparka, domy. No naprawdę sporo tych obiektów tutaj jest, łącznie 110 do odnalezienia.
Więc można spokojnie kilka razy wziąć w podróż, za każdym razem przetasować, rozdać inny zestaw kart i zabawa zaczyna się tak naprawdę od początku. Ale teraz, jak wygląda przebieg rozgrywki? Przebieg rozgrywki opowiem Wam na przykładzie dwóch wariantów. W wariancie podstawowym tasujemy talię, rozdajemy każdemu graczowi po 5 kart. 4, 5. W naszym zadaniu będzie spojrzenie na trzymane w ręce karty i musimy pamiętać o tym oczywiście, że one są dwustronne. Nie skupiamy się tylko na jednej stronie, ale oczywiście druga też wchodzi w grę. Rozglądamy się w trakcie podróży przez okno w poszukiwaniu tychże oto obiektów. Gdy zauważymy obiekt z karty, natychmiast informujemy o tym pozostałych graczy i współtowarzyszy podróży i wskazujemy go im, zarówno za oknem, jak i na karcie. No wiadomo, podczas podróży, jadąc, nieważne z jaką prędkością, choćby nawet 20 km na godzinę, kiedy jest większy korek, czy około 70, kiedy jesteśmy na jakiejś ekspresowej trasie, no to wiadomo, te obiekty czasami mogą szybko mignąć nam w oknie, no ale jesteśmy i tak w stanie je często dostrzec, więc jeśli na przykład taki obiekt wskaże nam dziecko, to już no, możemy przychylić się spokojnie do jego zdania, że takie coś było i ewentualnie spróbować dostrzec gdzieś nawet w tylnej szybie, jak już ten obiekt po prostu miniemy. I słuchajcie, i wskazujemy go i następnie rozglądamy się dalej, aby znaleźć pozostałe obiekty znajdujące się na reszcie kart. Kiedy taką kartę oczywiście jedną znajdziemy, no to delikatnie możemy ją dać albo na spód, albo gdzieś obok do drugiej ręki, bo będziemy musieli znaleźć kolejne obiekty, które będą odpowiadać tym, które mamy w ręku, aby uzbierać trzy różne karty. Po znalezieniu obiektów, które odpowiadają trzymanym w ręku trzem różnym kartom, zawodnik odkłada zdobytą w ten sposób trójkę, dobiera trzy nowe karty z głównego stosu. I teraz, w przypadku, kiedy zdublują mu się obiekty na kartach, bo taką sytuacja może być, że mamy podobne karty lub nawet takie same, ale te sytuacje raczej się często nie zdarzą, bo jest naprawdę duży wybór, jeśli chodzi o obiekty na kartach, to gracz wybiera, którą kartę zaliczy do trójki. I rozgrywka kończy się w chwili, w której gracz nie jest w stanie dobrać już nowych kart ze stosu. Jak się pewnie możecie domyślić, wygra gracz, który tych trójek uzbiera więcej.
Teraz powiem Wam o tym wariancie uproszczonym. To jest raczej dla młodszych graczy, które po pierwsze no, mogą mieć problem z taką koordynacją w swoich małych rączkach, jeśli chodzi o trzymanie kart. No i wiadomo, później gdzieś mogą te karty mieć problem z odłożeniem, skupiać się będą bardziej na tym, żeby utrzymać je w rękach, niż na tym, co jest za oknem, żeby po prostu szukać tych obiektów, więc właśnie dla takich młodszych jest taki wariant uproszczony. I co robimy? Podobnie jak w wariancie podstawowym, tasujemy talię, rozdajemy każdemu graczowi po 5 kart. Tym maluszkom, które mają 4 latka, można pomóc oczywiście, więc jakiś pasażer, który siedzi koło nich, może im po prostu te talię trzymać albo podawać po jednej, albo no gdzieś najlepiej koło nich, gdzieś, żeby miały w zasięgu wzroku widoczne te karty trzymać. I tak, wszyscy uczestnicy mają 5 kart. Tak samo spoglądają na trzymane w ręce karty i rozglądają się przez okno w poszukiwaniu obiektów, które na nich się znajdują. Po zauważeniu obiektu z którejkolwiek karty, i też pamiętajcie, że są dwustronne oczywiście, informujemy o tym pozostałych graczy i wskazujemy go im. Następnie odkładamy kartę na bok jako jeden punkt. Dobieramy kolejną i kontynuujemy poszukiwania. Rozgrywka kończy się w chwili, w której gracz nie jest w stanie dobrać nowej karty ze stosu. No i tak samo analogicznie jak w przypadku wariantu podstawowego, tak samo w tym wygrywa gracz ten, który zbierze najwięcej punktów. Taka podpowiedź oczywiście, możecie w trakcie rozgrywki, w zależności od trasy, jaką macie do pokonania, oczywiście zrezygnować z części kart, żeby rozgrywka toczyła się nieco szybciej. I bardzo ważna zasada, to dla Was rodziców, jeżeli przewidujecie, że na trasie Waszego przejazdu, czy trasa Waszego przejazdu ogranicza lub uniemożliwia odnalezienie niektórych obiektów, po prostu odrzućcie je z talii przed rozpoczęciem gry. Żeby jak dziecko dostanie przykładowo most, a wiecie, że tego mostu na tej trasie nie będzie, to żeby się nie denerwowało, że po prostu nie będzie go w stanie dostrzec i znaleźć. Czy tak samo z pociągiem, jeśli chodzi o trasę, no wiele, wiele, wiele innych. Jest tutaj takich pewnie kilka kart, które do tego by się kwalifikowały, no choćby nawet samolot. Nie wiem, czy akurat tutaj gdzieś, no na pewno jest, bo widziałem. I tak. Jest jeszcze taka możliwość właśnie dla graczy, którzy będą mieć tak zwane trudne karty. Jeżeli odnalezienie obiektu przedstawionych na kartach sprawia trudność komukolwiek, można oddać te karty przeciwnikom. Gracze, którzy otrzymają te karty, mogą je dołożyć do dowolnej trójki, którą będą mieć już uzbieraną na swoje ręce, nawet wtedy, jeśli nie odnajdą obiektu przedstawionego na karcie. W zamian za każdą oddaną w ten sposób kartę możecie dobrać dodatkową.
Karty możecie oczywiście rozdać kilku graczom lub wręczyć je osobie z najmniejszą liczbą trójek. No to jest taki dodatkowy punkt od osoby, która czegoś nie może znaleźć, dla osoby, która często ma punktów najmniej. Widzicie, prosta, bardzo prosta gra, która zagwarantuje naprawdę Wam podczas długiej, monotonnej podróży, kiedy dzieci wasze marudzą gdzieś na tylnym siedzeniu i co chwilę słyszycie jakieś pytania typu daleko jeszcze, no to właśnie wtedy możecie wyciągnąć tę bardzo prostą grę podróżną, która da zajęcie nie tylko znudzonym dzieciom, ale i dorosłym, którzy też nieraz nie cierpią długich podróży. Gra bardzo prosta, bardzo przyjemna, bardzo szybka i naprawdę wasze pociechy nawet się nie zorientują, kiedy zleciała ta cała podróż, kiedy zajmą się odszukiwaniem konkretnych obiektów, które będą mieć widoczne na tych swoich kartach. Gra nie jest droga, naprawdę warto zainwestować, kiedy często podróżujecie, jeszcze w dalekie podróży i na pewno sprawdzi się i u Was. Tak wspomniałem, dla dzieci od 4 lat wzwyż, 55 kart dwustronnych z różnymi obiektami, które na pewno zapewnią Wam w podróży dużo frajdy i dużo spokoju, przede wszystkim dla kierowcy, który ma się skupić na jeździe, a nie na kontrolowaniu tego też, co się dzieje z tyłu, czy zabawianie towarzyszy, którzy często są nieznośni. Kierowca prowadzi, a Wy bawicie się, żeby ta podróż minęła Wam jak najbezpieczniej. To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dla przypomnienia, tak wygląda pudełko. Na pewno znajdziecie w wielu, wielu portalach aukcyjnych, jak również na stacjach nawet je widziałem benzynowych, więc rozglądajcie się. Polecam serdecznie. A na dziś dziękuję. Życzę Wam miłej gry, bezpiecznych podróży, jeśli często jeździcie samochodem. Dużo zdrowia i cześć!